Ludzie w Sokółce chcieli mieć drogę na cmentarz, no i udało się wybudować kawałek, tak jak tutaj widać, ale ta droga nagle się urywa. Z drugiej strony ta droga też się urywa, no i brakuje, no tak z osiemdziesiąt metrów. Dlaczego? No to odpowiadam. Zgniotek cynobrowy. To jest taki chrząszcz, który mieszka w korze najczęściej obumarłych drzew. Więc jeżeli tutaj, tam, dalej te drzewa są obumarłe i mieszka w nich zgniotek cynobrowy, no to pytanie, dlaczego nie można usunąć martwych drzew? Skoro nie można, to nie można, więc starosta powiatu sokólskiego, który buduje tę drogę, wpadł na pomysł taki, żeby w czynie społecznym znaleźć tego zgniotka i przenieść w inne miejsce. A R D O Ś mówi, nie da się, nie da się i nie można. Ktoś musiał uchylić decyzję R D O Ś, żeby tego zgniotka dało się w ogóle poszukać, ale jaki to jest absurd, to po prostu mózg w strzępach.